Jesteśmy obecnie na turnieju koszykówki ulicznej Basketmania. Jest to jedenasty rok z rzędu, kiedy organizujemy ten turniej. Z roku na rok rozwijamy się i nasza impreza staje się taką, można powiedzieć, sztandarową w województwie pomorskim, która ściąga drużyny z województwa, ale również i sp- spoza niego. Chodzi głównie o zabawę, a dodatkiem jest tak naprawdę rywalizacja. W naszym turnieju może wziąć udział każdy grający na co dzień w koszykówkę lub też nie.
Bieg papieski trwa, długo wyczekiwany dzień, blisko pięciuset uczestników, połowa to biegi dzieci i młodzieży, połowa to jest bieg główny na dziesięć kilometrów. Fajna rywalizacja wśród dzieci i młodzieży, cieszy mnie postawa tych najmłodszych właśnie, po nich widać tę emocję, te zmęczenie. Rodzice zestresowani chyba trochę bardziej niż dzieci, ale fajnie, że wspólnie spędzają wolny czas. Dziękuję wszystkim, którzy do nas przyjechali do Pelplina. Mam nadzieję, że wyjadą stąd zadowoleni i szczęśliwi. Fajne nagrody, konkursy dodatkowo, czego chcieć więcej. Pogoda dopisała, ja jestem jako organizator bardzo usatysfakcjonowany.
Bieg główny dziesięć kilometrów, biegi dla dzieci są biegami towarzyszącymi od stu metrów do ośmiuset metrów, czyli dwa kółka wkoło naszego pięknego, zmodernizowanego stadionu. Pogoda, jak widać, dopisała, jest ciepło, może za ciepło trochę na bieganie, ale przygotowaliśmy dwie kurtyny wodne. Jedna będzie w połowie trasy, druga będzie przed pierwszą pętlą, także mam nadzieję, że schłodzenie będzie gwarantowane.
Pogoda troszeczkę postraszyła i wiatrem, i deszczem, ale zarówno wczoraj w piątek, jak i dzisiaj w sobotę, jak zaczęły się obchody, to niebo się rozstąpiło, jest słonecznie, pięknie. Tak więc pogoda dopisuje, atmosfera też, frekwencja widzę już jest coraz większa, coraz lepsza. A na scenie bardzo, bardzo muzycznie od samego początku. Rozpoczęliśmy folklorystycznie po kociewsku. Przed chwilą były występy dzieci i młodzieży, nasze zdolne talenty z gminy Pelplin. Już za chwilę blok muzyczny jako pierwszy zespół dwa plus jeden, potem Kasia Cerekwicka, a wieczorem Grzegorz Hyży. Tak świętujemy dzisiaj w sobotę, oprócz tego wszystkiego, co było do południa.
Wczoraj rozpoczęliśmy świętowanie sportowym akcentem, turniejem koszykówki Basketmania. Bieg papieski, mnóstwo młodych ludzi, wspaniała pogoda, a nawet za wspaniała, mnóstwo potu, ale również i radości i sportowej rywalizacji. A teraz Wsłuchujemy się w rytmy zespołów dwa plus jeden, potem Kasia Cerekwicka, następnie Grzegorz Hyży. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. A jutro bardziej duchowo, dwudziesta rocznica wizyty Jana Pawła drugiego w Pelplinie. Spotykamy się na Papieskiej Górce, gdzie będzie koncert Nieboskłonni plus gościnie Natalia Niemen. Bardzo dziękuję Państwu, że skorzystaliście z zaproszenia i tak licznie odwiedziliście nasze Dni Pelplina. Mam nadzieję, że każdy coś dla siebie znalazł. Jest to nasze wspólne święto, radujmy się, spędzajmy ten czas razem.
Publiczność na pewno dodała mi dzisiaj dużo energii, bo dzień taki jest, trochę pada, trochę słońce, nie wiadomo co się dzieje, duszno strasznie i wilgotno. Ale jak zobaczyłam te uśmiechnięte buzie i w ogóle bardzo lubię Pelplin, już tutaj jestem drugi raz w przeciągu kilku miesięcy. Ostatnio widzieliśmy się z Państwem na okoliczność kolęd. Mam nadzieję, że to jest drugi i nie ostatni mój raz, <laughs> że jeszcze kiedyś będę mogła dać równie fajny, energetyczny koncert co dziś. Najfajniejszy jest zawsze ten czynnik ludzki, czyli osoby, które tworzą całe to wydarzenie. Tutaj naprawdę atmosfera dzisiaj panowała bardzo przyjemna. Mam nadzieję, że Państwo z drugiej strony też to poczuli.
Świeżo po koncercie, emocje jeszcze nie opadły. Ja, ja lubię być tak dobrze i pozytywnie zaskakiwany atmosferą i, i, i przyjęciem przez publiczność. No dzisiaj było niesamowicie, dlatego uwielbiamy letnie trasy koncertowe. Mieliśmy też to szczęście, że akurat dzisiaj nam pogoda dopisała, chociaż w ciągu dnia nie zapowiadało się, ale, ale udało się, była pogoda, była świetna atmosfera, niesamowite emocje. Będzie jeszcze okazja spotkać się gdzieś latem w jakimś innym mieście, a gramy sporo koncertów, więc na każdy zapraszamy.
Właśnie skończyliśmy koncert z Natalią Niemen, zespół Nieboskłonni z Tczewa. Była to niesamowita przyjemność dla nas wspólnie śpiewać z taką wspaniałą artystką. Jednocześnie na takim wydarzeniu, które dla nas jest też bardzo cenne. Jest to dwudziestolecie wizyty papieża w Pelplinie, ale dla nas jest to też dwudziestolecie naszego istnienia. Dlatego te terminy bardzo dobrze się zgrały i myślę, że to było super wydarzenie dla wszystkich, którzy tutaj przybyli. Publiczność była całkiem liczna, wszyscy bardzo dobrze się bawili. Myślę, mam nadzieję, że pozostawiliśmy dobre wspomnienie w Pelplinie. Czekamy na powtórne zaproszenie.